Let's fucking use it! Get out of your mind! Get out of your mind! Get out of your mind! Fuck that shit! Get out of your mind!
Cześć, bez zbędnego pierdolenia chcę wam na szybko pokazać, jak stworzyć plik bat do gry metin2.pl, który odpala nam tego naszego PL-a bez użycia patchera, czyli tego czegoś. A więc robimy takie coś. Wchodzimy sobie w byle jaki folder. Tu nie ma miejsca niestety. Oj, nie to. O, tu ma miejsce. I robimy takie coś. Nowy dokument tekstowy. Wchodzimy w niego. Wpisujemy sobie coś takiego: s t a r t m e t i n 2 client kropka bin. I co teraz? Teraz robimy sobie taki trik. Plik zapisz jako start.bat. To jest nazwa, a to jest rozszerzenie, dzięki któremu odpalimy sobie naszego klienta gry Metin2 bez zbędnego klikania w patcher. I to jest właśnie najważniejsze, ta końcówka bat. Nazwa nie jest ważna, to nie jest ważne, ale to jest ważne. Zapisz. I jak widzicie, utworzył mi się tu plik bat. Kopiujemy sobie go z waszego folderu, który wybraliście. Wklejamy sobie go. Wklejamy, już go wklejam, pyk. Mamy wklejony, musi być on w katalogu Metina, czyli tam, gdzie znajduje się pliczek ten, Metin2 Client Bin. I klikamy lewym przyciskiem myszy dwa razy. I mamy włączonego Metina bez jakiegoś tam klikania w nasz patcher, co jest naprawdę żmudne. Myślę, że to na tyle. Dzięki za obejrzenie mojego filmiku i pozdrawiam. Cześć.